Witajcie smakosze! Dzisiaj przygotuję zupę ziemniaczaną, inaczej zwaną kartoflanką. Będę potrzebowała do tego około 140 g boczku, jakieś 30 deko kiełbasy, jest to kiełbasa podwawelska, z której już zdjęłam skórkę, 3 cebule, 2 ząbki czosnku, także warzywa, marchew, pietruszkę i seler, ziemniaki, 5 ziemniaków umyłam i pokroiłam w drobną kostkę. Będę przyprawiać zupę solą, pieprzem i majerankiem. Wszystkie składniki podaję w opisie pod filmikiem. Zapomniałam powiedzieć, że do zupy potrzebny jest także wywar. Może to być wywar na żeberkach, a u mnie dzisiaj będzie to wywar z kostki, do którego dorzucę warzywa. I w pierwszej kolejności właśnie do tego wywaru wrzucę całe warzywa i wstawię to teraz na palnik, żeby się zagotowało i żeby warzywa zmiękły. Kiełbasę pokroję w półplasterki, dość cienkie. Trochę się zagalopowałam. Powiedziałam, że pokroję w półplasterki, a pokroiłam w plasterki. Ale oczywiście tak także może być. A boczek pokroję w kostkę. I gotowe. Na jeszcze dość chłodną patelnię wrzucam kiełbasę i boczek. Nie dolewam oleju ani żadnego innego tłuszczu, ponieważ tłuszcz wytopi się z kiełbasy i z boczku. W czasie, gdy kiełbasa z boczkiem będą się podsmażać, ja pokroję cebulę.
I gotowe. Teraz tą cebulę wrzucę do podsmażającej się kiełbasy i boczku. Wszystko razem będę podsmażać do zrumienienia cebulki, a przynajmniej do zeszklenia. Teraz do tak podsmażonej cebuli, boczku i kiełbasy dorzucę odcedzone ziemniaki. Chwilkę to razem podsmażę, a potem będę dusić. Ziemniaki są dobrze wymieszane z cebulą i z boczkiem. I teraz podleję je odrobiną wywaru. Mniejsze grzanie. Dodam sporą garść roztartego w dłoniach majeranku. Poduszę to razem około 10 minut. Warzywa już są miękkie. Wyjmę je teraz z wywaru. I jak chwilkę przestygną, pokroję je na kostkę. A do zupy dodam teraz całą zawartość patelni. Trochę zupy wlewam jeszcze na patelnię, żeby zebrać wszystkie smaki. I wlewam wszystko do jednego garnka. Posmakuję, czy jest dość słona i pierna. Słona jest dosyć, ale dodam trochę pieprzu. I teraz razem to wszystko musi się pogotować, a ja w tym czasie pokroję warzywa. Warzywa przestygły na tyle, że mogę je teraz pokroić. Pokroję je na dosyć grubą kostkę.
Teraz do zupy dodam jeszcze przeciśnięty przez praskę czosnek. Jak widać, przygotowanie takiej zupy jest dosyć proste. No i sama zupa jest bardzo szybka w wykonaniu, bo gdy tylko wszystkie warzywa są miękkie, to właściwie zupa jest gotowa do podania. Ale my jej nie będziemy dzisiaj podawać. Pogotuje się jeszcze pół godziny i zostanie do jutra, bo taka zupa jest najsmaczniejsza, jak przynajmniej jeden dzień odstoi. Posmakuję, super, bardzo smakowita, ale jutro będzie jeszcze smaczniejsza. Zupa ziemniaczana to bardzo prosta w wykonaniu zupa. Jest to zupa bardzo kaloryczna. Pamiętam, jak babcia gotowała ją dla pracujących w polu żniwiarzy. I wszystkim zawsze bardzo smakowała, bo jest pyszna. Smaku nadaje jej wędzony boczek, kiełbasa, czosnek, majeranek. Super. Podaję ją oczywiście z zieloną pietruszką. Wszystkim gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.